Nie, no to jest tak naprawdę droga donikąd, no bo mogę sobie po prostu, wiesz, podskakiwać, ale to sobie mogę robić na górce za domem, nie? I tam też nic nie będę musiał, nie? I tak naprawdę no nigdy nic nie musiałem, bo nigdy mi nikt nie kazał, nie powiedział mi, masz to robić i koniec. I jak po prostu nie będziesz wygrywał, no to cię zastrzelimy, nie?
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kamil Stoch po weekendzie w Schwarzwaldzie, w Titisee Neustadt i łagodnie uśmiechnięty, jak to artystka śpiewała, ale ja wiem, że to oko sportowe by chciało dużo więcej.
O, łagodnie uśmiechnięty to nawet nie. <laughs> Znaczy no, staram się szukać jakichś pozytywów, staram się po prostu też wynieść no coś fajnego po prostu z każdego weekendu, no bo być cały czas takim po prostu sfrustrowanym i złym, no to też nie tędy droga i nic na pewno to dobrego nie przyniesie. Także no okej, no jest pewna stabilizacja. No kiepska, ale jest. Przynajmniej z takimi, powiedzmy, no średnimi skokami, średniej jakości, no jestem cały czas w okolicach tej połowy trzeciej dziesiątki. No i tyle. No, wiem, gdzie są błędy, wiem, co by trzeba było po prostu poprawić. Staram się to robić, aczkolwiek to nie jest takie łatwe, nie?
To nie jest takie proste. Oj nie, oj nie, te skoki narciarskie, ja Państwu tutaj obiecuję, że to jest bardzo trudne. Tak, ja wiem, że gdybyś wiedział, to byś powiedział i byś to zrobił. Co trzeba zrobić, jak trzeba zrobić, ale...
No ale ja to mówię cały czas, nie? No.
No więc właśnie, przedłużam tę myśl tutaj jakby, ale jaki był plan na ten weekend konkretnie? Kamil, ruszaj tak z belki, albo nie wiem, Kamil, trzymaj się tak na stopach na rozbiegu, jakby, co było tym kluczem w ten weekend?
Znaczy no, kluczem jest cały czas to samo, czyli że po prostu, żeby złożyć się do pozycji w taki sposób, która da mi później ten stabilny przejazd. No tracę po prostu tą równowagę w przejściu, przez to jest po prostu tylko ten ruch z tyłu do przodu, nie? On jest albo czasami właśnie wychodzi w miejscu, jest pozycja z tyłu, wychodzi w miejscu i przez to po prostu nie ma rotacji, albo jest z tyłu do przodu i później muszę po prostu odciągać zaraz za progiem, żeby nie przelecieć na głowę. I to jest niestety ten największy mój na razie mankament, z którym się borykam. No, pojedyncze skoki są okej, no bo czy ten wczoraj drugi w zawodach, czy dzisiaj nawet ten pierwszy, on był tak jak mówię, ten ruch był bardzo dobry, no tylko że pozycja była z tyłu.
No to są takie skoki, które gdzieś no, mi pokazują, że okej, że to idzie bardzo mozolnie, ale jednak gdzieś jest jakiś przebłysk.
To, co dzieje się w locie, to jest zawsze pokłosie tego wybicia i akcji na rozbiegu, czy ty doświadczeniem, umiejętnościami możesz dużo nadrobić jeszcze w tej fazie lotu?
No nie, no jak zepsujesz po prostu próg, to sobie tam możesz, wiesz, robić co ci się żywnie podoba w locie, a i tak tam wiele nie nadgonisz, nie? No, wiesz, jak jesteś w top formie, no nie, idzie ci po prostu wszystko fajnie, jesteś też pewny tego, co robisz, no nie, od razu też jest inna energia w tym wszystkim. Jak nie jesteś w formie, szukasz po prostu, to jest takie trochę na wpół, no nie, że a zobaczymy, ale to nie jest takie po prostu danie pełnego gazu, tylko to jest takie właśnie na pół sprzęgle, nie, że zobaczymy, co będzie. I jak popełniasz błąd, no to po prostu już nie masz czego później wyciągać, nie? Bo nie masz energii.
Jak ty sam to definiujesz? Bo to jest trochę takie <laughs> zawieszenie między światami, no bo ani przecież nie ma tragedii żadnej, jest to poziom punktowy, ale ten brakujący puzzle też brakuje. No i właśnie jak ty to definiujesz?
To znaczy, wiesz, no wszyscy mi mówią, że a się nie przejmuj, bo już nic nie musisz i ten, no pewnie, że nic nie muszę, ja czuję, że nic nie muszę, ale chcę, nie? No też przepracowałem po prostu bardzo ciężko całe lato i jesień. A też bardzo dużo poświęciłem, nie tylko energii <laughs> i czasu. Natomiast no wkurza mnie to, no, żeby nie powiedzieć po prostu bardziej dobitnie ta sytuacja, no bo z jednej strony czuję, że jestem w stanie oddawać lepsze skoki, wiem, że jestem w stanie, no a z drugiej strony no nie mogę, nie? No.
Wiesz, bo ja lubię w tej technice, ale teraz powiedziałeś bardzo ważną rzecz, ona się przewija zawsze. Kamil już... Prawie obrazek zrzuciłem, przepraszam. Kamil już nic nie musi, on już tylko może i on niech się bawi. Ale to nie jest ambitne podejście chyba i ty go nie przyjmujesz raczej jako coś oczywistego i że tak trzeba robić.
Nie, no to jest tak naprawdę droga donikąd, no bo mogę sobie po prostu, wiesz, podskakiwać, ale to sobie mogę robić na górce za domem, nie? I tam też nic nie będę musiał, nie? I tak naprawdę no nigdy nic nie musiałem, bo nigdy mi nikt nie kazał, nie powiedział mi, masz to robić i koniec. I jak po prostu nie będziesz wygrywał, no to cię zastrzelimy, nie? No nie, to jakby zawsze to robię z pasji, z chęci, no i poniekąd też tutaj jestem dlatego, nie? No, kocham to, co robić, to, co robię. No uwielbiam po prostu skakać i pomimo tego, że no po prostu no jest średnio, no to i tak nie zamieniłbym tego. No wkurzam się, denerwuję, po prostu tracę też już zmysły, nie? Ale z drugiej strony, no nie chciałbym, wiesz, nie jechać już, nie? Jakby mi teraz ktoś przyszedł i powiedział, no ale nie jedź do Engelbergu, odpocznij sobie, nie? No to bym cierpiał wtedy, tak.
I tutaj ostatnie pytanie, obiecuję, że ostatnie. To był długi weekend, ale to wszystko mnie zaciekawiło teraz.
Znowu pytają kibice, ludzie, ale czemu on tak bardzo chce? Czemu on tak się tym, nie wiem, stresuje, napina? No ale bez tego to też pewnie nie osiągnąłbyś pewnych rzeczy w karierze, bo to jest taka cecha, która też pomaga, przeszkadza.
Znaczy no u mnie to jest jakby działa na dwa sposoby. No, z jednej strony rzeczywiście jest to coś, co na pewno te ambicje jakby no, pomogły mi osiągnąć to, co już osiągnąłem do tej pory i pchają mnie jeszcze do tego, żebym jeszcze dawał z siebie więcej i jeszcze wyciskał po prostu z siebie no kolejne po prostu już poty. No i wszystko, co mam, po prostu cały ten potencjał, żeby go wyżnąć po prostu do ostatniej kropli. No ale z drugiej strony no jest to też gubiące, nie? No bo za każdym razem jak chcesz, no to nie jedziesz na zawody, żeby sobie tylko wystąpić, tylko chcesz po prostu skakać dobrze. I chcesz być najlepszy, nie? I to jest coś, co może gubić. Właśnie w tej sytuacji, w której teraz jestem, gdzie potrzebuję spokoju, konsekwencji, no i cierpliwości przede wszystkim. No i tak, no też sytuacja teraz jest zgoła inna, nie? To ja już nie mam 18 lat, gdzie będę dostawał szansę po prostu, wiesz, jak będę w trzeciej dziesiątce, to będę dostawał szansę, a dobrze, on się rozskacze, no nie, niech się przeciera. No tylko po prostu, no też dostaliśmy jasno do zrozumienia, że jak będziemy po prostu skakać kiepsko, no to się nas wymieni, nie? Na młodszych, no bo co, no bo taka jest kolej rzeczy, no to jest normalne. No.
Na kartkę, ostatnie, ostatnie, ostatnie pytanie, bo to się też za tobą trochę ciągnie. Powiedziałeś w kanale sportowym, że Puchar Kontynentalny to ciebie nie interesuje. A gdyby trener powiedział: Kamil, no nie ma miejsca w Pucharze Świata. Piotrek Żyła był w Kuusamo. Kamil, pojedziesz na przykład, no nie wiem, do Engelbergu na COC. Jak reagujesz?
Nie wiem. Na razie czegoś takiego nie dostałem, to nie jestem w stanie ci powiedzieć, jakbym zareagował. No nie wiem. Nie mam pojęcia.
Dziękuję bardzo. To wszystko z mojej strony.
Dzięki.